Moi drodzy, witam serdecznie, War Thunder, lecimy taką serią, jak obiecałem, W Z trzysta pięć wygląda mniej więcej tak samo jak radziecki Z S U pięćdziesiąt siedem dwa, tylko dlaczego nie siedem zero? A dlaczego Chiny mają go na aż osiem zero? Bo moi drodzy, Chiny po prostu kradną projekty, pożyczają, wykupują, ciężko powiedzieć, i je po prostu ulepszają. Moi drodzy, on posiada pociski D K Y myślnik jeden. Nie wiem, jak to powiedzieć, jak to powinno być poprawnie, ale moi drodzy, to są pociski z zapalnikiem zbliżeniowym, czyli jeżeli pocisk znajdzie się blisko samolotu, on po prostu wybucha. A z racji, że ma pół kilo trotylu w sobie, no to robi też uszkodzenia i dlatego ta pelotka w radzieckim drzewku nie jest zbytnio używana jako pelotka. Tak, ta pelotka jest używana jak pelotka i jak po prostu czołg, więc nie przedłużajmy i zagrajmy. Moi drodzy, wylosowało mapę teoretycznie świetną na ten pojazd. Zobaczymy, jak to tutaj pójdzie. Mamy niestety chyba lekki uptier, bym powiedział, ale leciutkie, leciuteńki. Dobra, taki jest plan schowania się. Ej, to jest pelotka. Proszę bardzo, pierwszy frag już leży. Ukryjmy się tutaj. Przez chwilę, albo jednak jedziemy dalej, jolo. Uuu, no niestety Samoa nas wykończyła, ale tu się dużo namnożyło. Mogłem jednak szybciej raszować. Fani Enlisted, kojarzycie te wnętrze? Powinno być wam lekko znajome. <laughs> Tany, co jest? Co to się stało z tą bombą? No gdzie ona? No X D. O, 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 o. O, moi drodzy, widzieliście to, co tu się stało? Idealnie się zrespiłem i sfragowałem. Tak to wygląda. Eee... Dobra, spróbuję wam pokazać na jeszcze jednym przykładzie. Mam nadzieję, że coś tutaj więcej będzie latało niż jeden odrzutowiec tylko. O, co ja słyszę? Helikopter. Uh! Moi drodzy, widzicie to? Poszedł na hita. Ta pelotka potrafi po prostu miażdżyć powietrze. Mało osób wie, że ta pelotka chińska jest znacznie, znacznie ulepszona względem tej e, radzieckiej i po prostu olewa tą pelotkę. Ona naprawdę, ta pelotka faktycznie pelotkuje, potrafi zabić jakieś e, pojazdy lotnicze. Samoloty, w sensie helikoptery. Drony w sumie może też.
Jako jedyne mam fragi u nich, jeżeli chodzi o samoloty. A powiedzmy sobie jeszcze... What the hell? Ej, czy ja tutaj... No. Widzicie, co się dzieje? Zobaczcie na mój ping, na pakiet luz. What the hell, co tu się dzieje w ogóle? Czasami bardzo krzywe akty się w tej grze potrafią wydarzyć. E, wróg! Ono tu, ono tu. E, to są zbyt duże odległości. Ej, mam, mam, zabiłem go! Jest na killczacie. To prawda po grze i tego nie widać na tym na ekranie na środku, ale moi drodzy, wszystkie samoloty, jakie widziałem, zostały strącone, wszystkie helikoptery, jakie widziałem, zostały strącone. I tak ten pojazd yy, zakończę reprezentować. No po prostu w mojej opinii jest to naprawdę i zarąbista pelotka. Zarąbisty pojazd, bardzo ciekawy. Yy, w line-upie osiem siedem no niestety miejsce jest tylko do jednej, jednego pojazdu, aczkolwiek w sensie wydaje mi się, że chyba tu bym go mógł, tak mi się wydaje, wymienić, bo P G Z, on w ogóle go zapierowali, był osiem trzy kiedyś. Nieważne, no po prostu jest to bardzo ciekawy pojazd, bardzo dużo osób nie wie, jakie on ma, ma pociski, że faktycznie potrafi lotnictwu namieszać trochę. Dobra, dziękuję za oglądanie, moi drodzy, i prawdopodobnie zobaczymy się w ostatnim odcinku z po prostu zwykłego H Q siedemnaście. Bo jego mam wybadanego, wtedy jeszcze go ogarnąłem. Pojawiły się nowe pojazdy oczywiście od tego czasu jeszcze. C S S A pięć w ostatnim, najnowszym patchu. No widzicie, powoli idzie to badanie. Eee, aczkolwiek wiem, że to nie będzie topowy pojazd. No i jak widzicie, to zbieram od pół roku. Idzie powolutku V T pięć. Też z tego kiedyś będzie e, odcinek. A jeszcze jest dziesięć siedem. Eee, to jeszcze dwa odcinki. Poprawka, dwa odcinki. W takim razie widzimy się za tydzień. Mamy T osiemdziesiąt U D D U jeden. Cześć.